Witajcie w Oldschoolturystyce. W srebrnej i złotej erze kulturystyki ideałem budowy kulturysty była sylwetka z możliwie najwęższą talią i szerokimi, rozłożystymi plecami, czyli tak zwana sylwetka V. Dzięki takim sylwetkom do historii przeszli między innymi Steve Reeves, Sergio Oliva, Frank Zane czy sam Arnold Schwarzenegger. I trudno się dziwić, ponieważ proporcje takie są po prostu ponadczasowe i wzbudzają podziw także i dzisiaj, nawet kilkadziesiąt lat po startach wspomnianych zawodników. Ale dzisiaj przedstawię Wam nieco mniej znanego kulturystę. Mógłby on jednak zawstydzić swoją klasyczną, estetyczną sylwetką niejedną legendę. Oto Freddy Ortiz. Urodzony dokładnie w nowy rok czterdziestego pierwszego roku w Porto Rico przyszły kulturysta przeniósł się do Nowego Jorku w wieku osiemnastu lat. Krótko potem szczupły chłopak zobaczył zdjęcie Rega Parka na okładce magazynu kulturystycznego i od tamtej pory wiedział, co chce robić w życiu. Freddy zapisał się na lokalną siłownię i zaczął intensywnie trenować, co szybko przyniosło efekty. Oto jak Ortiz wyglądał już w wieku dwudziestu dwóch lat, a więc niecałe cztery lata po rozpoczęciu treningów. Przede wszystkim uwagę zwraca fenomenalny stosunek środkowej sekcji do górnej części tułowia, mogący stanowić wzór także dla dzisiejszych zawodników klasycznej sylwetki. Z wąskiej talii o obwodzie poniżej siedemdziesięciu centymetrów wychodziły rozłożyste mięśnie grzbietu, dając prawie dwukrotnie szerszy obwód w klatce piersiowej. Jest to więc proporcja zbliżona już do legendarnych Sergio Olivy czy Serge'a Nubreta, stanowiąca świetne zobrazowanie idei klasycznej kulturystyki. Tutaj widzimy porównanie Ortiza i Mitu w klasycznej pozie zwycięstwa Kubańczyka. Jak widzicie, górna część muskulatury Ortiza wcale nie ustępuje znacząco proporcjami. Do tego widać mocniej zarysowaną próżnię brzuszną Portorykańczyka. Kolejnym niezwykle mocnym ustawieniem Ortiza były bicepsy przodem. Tutaj do gry wchodził jego kolejny, chyba nawet największy atut – kosmiczne ramiona o obwodzie blisko pół metra, co przy wzroście około stu sześćdziesięciu pięciu centymetrów było wielkością wręcz niebotyczną. Doskonale obrazuje to zestawienie Freddiego z Arnoldem, gdy obaj mieli około dwadzieścia dwa lata. Ortiz nawet wygrywa z młodym dębem ogólną pękatością ramion, mimo że nie miał aż tak strzelistych bicepsów jak Arnold czy Robbie Robinson. Co więcej, kulturysta ten mógł pochwalić się świetnym rozwojem nieco zapomnianego już mięśnia, a mianowicie kruczo-ramiennego, który wspaniale wypełnia środek ramienia od wewnętrznej strony. Na tym zdjęciu pokazującym kolejną klasyczną pozę z arsenału Freddiego widać też bardzo dobrą waskularyzację mięśni dwugłowych. Moc ramion Freddiego widać świetnie, gdy zestawimy go z innym posiadaczem legendarnych bicepsów, Larrym Scottem. Portorykańczyk wyraźnie nie przegrywał tutaj z pierwszym misterem Olimpią, pokazując bardzo ładny kształt i ogólny gabaryt ramion. Skoro jesteśmy przy porównaniach z pierwszym misterem Olimpią, warto zwrócić uwagę na to ich zestawienie w pozie najszerszych grzbietu. Mimo słabej jakości zdjęcia zdecydowanie wypada ono na korzyść Ortiza, zarówno od strony muskulatury, jak i umiejętności jej eksponowania.
Najszersze grzbietu przodem były kolejnym sztandarowym ustawieniem Ortiza, pokazując jego niesamowite i to nie tylko jak nowe czasy, proporcje sylwetki. Do głosu w tej pozie dochodzi też pełna, wysoka klatka piersiowa, tworząc górę sylwetki znacznie wyprzedzającą lata sześćdziesiąte ubiegłego wieku. Partią nieco ustępującą masywnej górze były nogi, ale po prostu wpisywały się one w panujące wtedy trendy co do ogólnych proporcji sylwetki. Sam Ortiz przyznawał też, że miał pewne problemy z ich rozbudową. Zobaczmy zatem, jak kosmiczne proporcje Freddy'ego Ortiza przełożyły się na sukcesy sceniczne. Freddie zaczął start już w niecałe dwa lata od rozpoczęcia treningów. W sześćdziesiątym roku zajął drugie miejsce na mister New York Federacji A A U w klasie zawodników niskich. Młody zawodnik wiedział jednak, że jego sylwetka wymaga poprawy, szczególnie w regionie nóg, i na dwa lata rozstał się ze sceną. Powrócił w sześćdziesiątym drugim roku, wygrywając już swoją kategorię na I F B B mister Universe. Kolejne lata to kolejne starty i kolejne sukcesy. Freddie dwukrotnie wygrywał I F B B mister America, a w sześćdziesiątym szóstym sięgnął jeszcze po tytuł Mistrza Wschodniej Ameryki w klasie niskiej. W sześćdziesiątym siódmym roku Freddie przeniósł się do Kalifornii i zaczął trenować w słynnej Vince's Gym. I co ciekawe, należał do osób, które uważały kontrowersyjnego Vince'a Girondę po prostu za miłego człowieka. Jednocześnie zaczął próbować swoich sił w innych federacjach, zajmując miejsca na podium, ale już bez zwycięstw. Swoją karierę zawodniczą zakończył trzecim miejscem na Pro Mister America Federacji W B B G. W latach sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt dziewięć pojawił się też na trzynastu okładkach czasopism kulturystycznych. Patrząc na sylwetkę Freddy'ego Ortiza i porównując ją z innymi wielkimi żelaznego sportu, można nieco żałować, że nie kontynuował kariery w I F B B. W momencie zainaugurowania mister Olympii miał dopiero dwadzieścia cztery lata, a więc jeszcze przynajmniej kilka szans na występ w tym konkursie. A biorąc pod uwagę jego sylwetkę i porównując ją z innymi zdobywcami Olimpii z tego okresu, prawdopodobnie miał też szansę na dobre miejsca. A nawet gdyby jej nie wygrał, mógłby należeć do zawodników, którzy ugruntowaliby klasyczny kierunek rozwoju żelaznego sportu. Wspomnijmy jeszcze o treningu ramion, które uczyniły Freddiego sławnym. Ogólnie kulturysta ten był w dużej mierze samoukiem, lubiącym po prostu testować na sobie to, co na niego działa, a co nie. Jako osoby, które inspirowały go w treningach, wspominał Jacka Dillingera i Johna Grimka, ale finalnie plany treningowe w całości układał sobie sam Ortiz. Swoje słynne ramiona Ortiz trenował raz w tygodniu, ale naprawdę ciężko. Łączył ćwiczenia w trójserię, atakując tym samym dwugłowę i trójgłowę pod różnymi kątami. Jak widzicie, stosował w większości klasyczne ćwiczenia z użyciem wolnych ciężarów. Ciekawostką jest jednak uginanie wyciągniętych w bok ramion ze sztangielkami, dzisiaj często wykonywane na wyciągach typu brama. Bardziej niż na ciężar, Freddie zwracał uwagę na połączenie mózg-mięsień i czucie ćwiczonej partii. Jak sam przyznawał, często nie liczył serii ani powtórzeń, kierując się bardziej odczuciem zmęczenia danej grupy. Podobny styl treningu towarzyszył Freddiemu przez długie lata, ponieważ nawet po zakończeniu kariery dalej trenował, trzymał formę i był w kontakcie z czołowymi kulturystami globu. I w wieku około siedemdziesięciu lat wciąż mógł pochwalić się bardzo dobrą formą, nie tylko jak na swój wiek. Podobnie jak wielu innych mistrzów z dawnych lat, Ortiz po prostu pokazywał, że kulturystyka to przygoda na całe życie i zdecydowanie potrafi ona poprawić jego jakość.
Także dlatego moim zdaniem Freddy Ortiz zasługuje na status legendy i cieszę się, że mogłem go Wam dzisiaj przedstawić. Na moim kanale chcę co jakiś czas pokazywać Wam nieco mniej znanych lub trochę zapomnianych kulturystów, ale wciąż wyróżniających się fenomenalnymi sylwetkami, mogącymi być inspiracją także i dzisiaj. Dlatego jeśli macie sugestie takich postaci, podzielcie się nimi w komentarzu, a ja postaram się poświęcić im więcej czasu. A tymczasem dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnej Oldschoolturystyce.